Jezus powołuje i wyznacza 12 uczniów. Przemawia do Nefitów podobnie jak do Żydów w Kazaniu na Górze i wypowiada błogosławieństwa. Jego nauki przewyższają prawo Mojżesza i są od niego ważniejsze. Nakazuje ludziom, aby byli doskonali, jak On i Jego Ojciec są doskonali. Porównaj z rozdziałem 5 Ewangelii według Świętego Mateusza. I stało się, że gdy Jezus powiedział to Nefiemu i tym, których powołał, a było ich 12, i otrzymali oni pełnomocnictwo chrzczenia, wyciągnął rękę do rzeszy i powiedział: Błogosławieni jesteście, jeśli będziecie zważać na słowa tych 12, których wybrałem spośród was, aby was nauczali i służyli wam. Dałem im moc chrzczenia was wodą i gdy zostaniecie ochrzczeni wodą, ochrzczę was ogniem Ducha Świętego. Jesteście więc błogosławieni, jeśli uwierzycie we mnie i zostaniecie ochrzczeni po tym, jak mnie zobaczyliście i wiecie, że ja jestem. I bardziej błogosławieni są ci, którzy uwierzą w wasze słowa. Gdy będziecie świadczyć, że widzieliście mnie i wiecie, że ja jestem, błogosławieni ci, którzy dadzą wiarę waszym słowom, którzy ukorzą się i zostaną ochrzczeni, albowiem zostaną nawiedzeni ogniem Ducha Świętego i otrzymają odpuszczenie grzechów. Błogosławieni ubodzy w duchu, którzy do mnie przychodzą, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Błogosławieni wszyscy, którzy się smucą, albowiem będą pocieszeni. Błogosławieni łagodni, albowiem odziedziczą ziemię. Błogosławieni wszyscy, którzy łakną i pragną prawości, albowiem zostaną napełnieni Duchem Świętym. Błogosławieni miłosierni, albowiem dostąpią miłosierdzia. Błogosławieni czystego serca, albowiem będą oglądać Boga. Błogosławieni wszyscy czyniący pokój, albowiem będą nazwani dziećmi Bożymi. Błogosławieni wszyscy, którzy cierpią prześladowania dla mego imienia, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie.
Błogosławieni będziecie, gdy z mojego powodu będą was lżyć, prześladować, kłamać, przypisując wam wszelkie zło, albowiem będziecie się cieszyć i radować. I wielka będzie wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy żyli przed wami. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, daję wam, abyście byli solą ziemi. Ale jeśli sól zatraci swą słoność, czymże ją posolić? Zdaję się wtedy na nie z wyjątkiem wyrzucenia jej pod stopy ludzi. Zaprawdę powiadam, powiadam wam, daję wam to, abyście byli światłem tego ludu. Nie można ukryć miasta, które leży na wzgórzu. Nie zapala się też świecy i nie stawia się pod korcem, ale na świeczniku, i wtedy świeci wszystkim w domu. Jak wasze światło niech świeci przed tymi ludźmi, aby widzieli wasze dobre czyny i oddali chwałę waszemu Ojcu, który jest w niebie. Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę powiadam wam, jeden znak ani jedno słowo w prawie nie uległo zmianie, ale wszystko się we mnie wypełniło. Oto dałem wam prawo i przykazania mojego Ojca, abyście we mnie wierzyli, nawrócili się, odstąpili od swych grzechów i przyszli do mnie ze skruszonym sercem i pokornym duchem. Oto macie przed sobą te przykazania i prawo się wypełniło. Pójdźcie więc do mnie i zostańcie zbawieni, albowiem mówię wam, że jeśli nie będziecie przestrzegać moich przykazań, które wam teraz daję, w żadnym wypadku nie wstąpicie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, co powiedziano praojcom i macie to przed sobą, że nie wolno wam zabijać i temu, kto dopuści się zabójstwa, grozi sąd Boży. Ja wam powiadam, każdemu, kto jest rozgniewany na swego brata, grozi jego sąd. Temu, kto by rzekł swemu bratu raka, grozi sąd rady, a temu, kto by powiedział głupcze, grozi ogień piekielny.
Jeśli więc przyjdziesz do mnie albo będziesz pragnął przyjść do mnie, a przypomnisz sobie, że twój brat ma coś przeciwko tobie, idź do swojego brata i najpierw się z nim pojednaj, a potem przyjdź do mnie ze szczerym zamiarem i ja cię przyjmę. Pogódź się z twoim przeciwnikiem, dopóki jesteś z nim w drodze do sądu, abyś przypadkiem nie przegrał procesu i nie został wtrącony do więzienia. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, że nie wyjdziesz stamtąd, aż zapłacisz ostatnią seninę. I czyż będąc w więzieniu stać się, aby zapłacić nawet jedną seninę? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, nie. Oto w dawnych czasach napisano, że nie będziesz cudzołożył, a ja wam powiadam, że kto pożądliwie patrzy na kobietę, popełnił już cudzołóstwo w sercu. Oto daję wam przykazanie, abyście nie pozwalali sobie na takie myśli, albowiem lepiej jest, abyście odmówili sobie tych rzeczy i żyli w samozaparciu, niż żebyście zostali wtrąceni do piekła. Napisano, że kto oddali swą żonę, powinien dać jej list rozwodowy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że kto oddali swą żonę, poza wypadkiem niewierności, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Napisane jest także, abyście się nie wypierali przysiąg danych Panu, lecz byli im wierni. A ja wam mówię, nie przysięgajcie wcale ani na niebo, ani bo jest tronem Bożym, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na swoją głowę, bo nie możesz nawet jednego włosa uczynić białym czy czarnym. Raczej mówcie tak, tak, nie, nie, a co ponadto pochodzi od złego. Pochodzi od złego. Oto napisano, oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złu, lecz jeśli was ktoś uderzy w prawy w policzek, nadstawcie mu drugi. Temu, kto chce się prawować z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp im płaszcz. Zmusza cię kto iść z nim 1000 kroków, idź z nim 2000. Daj temu, kto cię prosi i nie odwracaj się od niego, kto chce od ciebie pożyczyć. Napisano także, że będziesz miłował bliźniego swego A nienawidził swojego wroga. A ja wam powiadam, miłujcie waszych wrogów, błogosławcie tych, którzy was przeklinają, czyńcie dobro tym, którzy was nienawidzą i módlcie się za tych, którzy was wykorzystują i prześladują, abyście stali się dziećmi waszego Ojca, który jest w niebie, gdyż On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i dobrymi. Wszystko to, co odnosiło się do prawa z dawnych czasów, we mnie się wypełniło. Dawne czasy, dawne rzeczy przeminęły i wszystko stało się nowe. I pragnę, abyście byli doskonali, jak ja lub wasz Ojciec, który jest w niebie. Jesteśmy doskonali.